Cześć, tu Babka z Majcy. Jeśli takie zadanie pojawi się na Waszym kolokwium lub na egzaminie i oglądniecie i zrobicie ten przykład ze mną, na pewno rozwiążecie je na maksa, chyba że pomylicie się gdzieś w obliczeniach. Ale algorytm do rozwiązania tego zadania jest naprawdę prosty. Ale zanim przejdziemy do tego zadania, to zobaczcie, gdzie dzisiaj byłam i co robiłam. A byłam na trzynastej konferencji matematyki finansowej na A G H. Zobaczcie, co tam się działo. Była bardzo dobra kawka i bardzo dobre słodkości. I dużo matematycznych rzeczy.
Zjesz. Ja? Nie, zrobiłem tylko dla ciebie. To nie moje jedzenie, nie mogę. Teklo, powiedział wstając. Usiądź proszę. Otworzył szafkę, wyjął nowy talerz i przerzucił na niego połowę porcji. Postawił też drugi kubek. Tekla usiadła. Gdy podsunął jej talerz, nie protestowała już. I jak długo ma to trwać? Co Lichy? Tydzień, miesiąc? Do wiosny? Jak długo obca stara baba miałaby ci zawracać głowę? Ja jestem przyzwyczajona, wiesz. Żyję tak od dziesięciu lat. Ten dom, powiedział Lichy po chwili butowania gdzieś w zakamarkach własnego
Już jesteśmy na Reymonta.
Na drugiej, na drugiej bramie, jakby pan się mógł zatrzymać.
umysłu. Miał być dla mnie róży, ale róży nie ma. I nigdy nie będzie. Ta kawalerka będzie stała pusta do końca świata. Równie dobrze możesz w niej mieszkać. Tam jest osobne wejście. Po
Wjeżdża tam.
Wracamy do naszego zadania. A co w nim mamy zrobić? Mamy znaleźć wzór naszego odwzorowania i mamy policzyć L sto. I co to jest to sto? To jest sto razy składam odwzorowanie L na wektorze jeden, dwa, trzy. Nie będziemy tego robić oczywiście sto razy. Poradzimy sobie używając diagonalizacji. Ale zanim do tego przejdziemy, e, zobaczcie, możemy tą metodę zastosować tylko w bardzo, bardzo szczególnych sytuacjach. Pamiętacie, że jak było odwzorowanie liniowe L, e, i mieliśmy wektor V, który spra-, spełniał coś takiego, to mówiliśmy, że lambda to była wartość własna, a ten V to był wektor własny dla tej wartości własnej.
I teraz zobaczcie. To, co mamy tutaj, to jest nasze V, a tutaj no tak specjalnie jest dobrane, żeby było lambda V. Widzicie? Czyli jeśli mój wektor V jeden to jest wektor o współrzędnych zero, jeden, dwa, to ile jest równe lambda tutaj? Tak, żeby wartość naszego odwzorowania na tym wektorze to było lambda razy ten wektor. To widzicie, że lambda jest równe minus jeden. Zgadzacie się, że spełnione jest wtedy to równanie? Wartość naszego odwzorowania to jest tyle, a to jest minus jeden razy zero, jeden, dwa. To teraz spróbujcie sami odgadnąć. Wektor V dwa to będzie jeden, jeden, trzy. To ile wynosi lambda dwa? No mają być same zera, to tutaj prosto. To jest zero. I wektor V trzy to jest dwa, jeden, dwa. I zobaczcie, lambda trzy jest równe jeden. Nie? Bo jak pomnożę jeden razy ten wektor, to dostaniemy wartość naszego odwzorowania na tym wektorze. Czyli mamy tutaj wartości własne i wektory własne, które im odpowiadają. No, zobaczcie, że jesteśmy tutaj w R do trzeciej, mieliśmy trzy wartości własne, e, czyli wszystko nam się ładnie układa. Zauważcie też, że to, co jest tutaj, czyli V jeden, V dwa, V trzy, jest to baza R do trzeciej. Możecie to wrzucić w macierz, zobaczycie, że wyznacznik jest niezerowy. I teraz przypominamy sobie, że tak, jak liczyliśmy wartości własne, to wpisywaliśmy je później do macierzy diagonalnej i to też zrobię. Czyli na mm, przekątnej wpisuję e, wartości własne, które otrzymałam, czyli minus jeden, zero, jeden. Macierz nieosobliwa P to była macierz, w której pionowo wpisywaliśmy wektory własne odpowiadające po kolei tym y, lambdom, czyli zero, jeden, dwa, jeden, jeden, trzy, dwa, jeden, dwa. I potrzebowaliśmy jeszcze macierzy odwrotnej do macierzy P, bo był taki wzór, że macierz naszego odwzorowania to jest macierz P razy D razy odwrotna do, do macierzy P. Czyli szukam teraz macierzy odwrotnej do macierzy P. To tak, policzę najpierw wyznacznik. zero, może tutaj rozpiszę, żeby się nie pomylić. zero plus dwa plus sześć minus cztery minus zero minus dwa. E, czyli wyznacznik to jest dwa. Macierz odwrotna, jedna druga razy i teraz tutaj będzie transponowana macierz, gdzie tutaj mam minusy z tych dopełnień e, i wyrzucam to i to. Mam dwa odjąć trzy minus jeden. E, Wyrzucam to, czyli mam dwa minus dwa to jest zero.
trzy odjąć dwa, jeden. dwa odjąć sześć, minus cztery i tutaj będzie czwórka, bo nam się zmieni. Jeszcze raz sprawdźmy. dwa odjąć sześć minus cztery z minusem, to się zgadza czwórka. Wyrzucam to i to. Minus cztery. Teraz wyrzucamy to i to. zero minus dwa, jeszcze z minusem, czyli będzie plus dwa. I to i to. jeden odjąć dwa minus jeden. zero odjąć dwa minus dwa z minusem, czyli plus dwa. I tutaj będzie zero odjąć jeden minus jeden. I to transponujemy. I mnożymy przez jedną. Dobra, no na razie zostawię tą jedną drugą. Transponuję. Jest zero, minus jeden, zero, jeden, cztery, minus cztery, dwa, minus jeden, dwa, minus jeden. Większość z Was przesunęła już ten moment, żeby zobaczyć, co dzieje się dalej, bo yy, odwracać macierze potrafimy. Ok, to musimy wyznaczyć macierz naszego odwzorowania A. To jest macierz P zero, jeden, dwa, jeden, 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 dwa, trzy, dwa. Razy macierz na diagonali mamy minus jeden, zero, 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 jeden. I tutaj macierz jedną drugą. Dobra, mogę na początku napisać tą jedną drugą. E, minus jeden, cztery, minus jeden, zero, minus cztery, dwa, jeden, dwa, minus jeden. Dobrze? Zobaczmy, czy wyszło mi tak samo, jak wcześniej liczyłam sobie. E, minus jeden, cztery, minus jeden, zero, minus cztery, dwa, jeden, dwa, minus jeden. Ok, dobrze, nie muszę zmazywać. E, lecę dalej. Przed chwilą pokonało mnie mnożenie macierzy. Próbuję to zrobić jeszcze raz, całe szczęście, ja już algebrę dawno temu zaliczyłam. Życzę Wam, żebyście się nie pomylili, nie pomylili na kolokwium. To co zrobimy? Pomnożymy sobie te dwie macierze. Ja, tak jak mówię, <laughs> robię to jeszcze raz i mam nadzieję, że tym razem mi wyjdzie. Trzymajcie kciuki. Liczcie razem ze mną. Ten wiersz razy ta kolumna zero. Ten wiersz razy ta kolumna zero. I uwaga, ten wiersz razy ta kolumna dwa, a wcześniej tam wpisałam zero. Teraz jeden razy jeden, jeden, jeden to jest minus jeden, zero. I tu będzie jeden. I tu mamy minus dwa, zero, dwa. I to będziemy mnożyć przez minus jeden, cztery, minus jeden, zero, minus cztery, dwa, jeden, dwa, minus jeden. Jedną drugą przepisuję i co tutaj mamy? Ten wiersz razy ta kolumna dwa. Ten wiersz razy ta kolumna dwa razy dwa, cztery.
i minus dwa. Drugi wiersz. jeden plus jeden, dwa, minus cztery plus dwa, minus dwa, jeden, odjąć jeden, zero. dwa plus dwa, cztery, minus osiem plus cztery, minus cztery, dwa, minus dwa, zero. Pomnożę przez jedną drugą. jeden, dwa, minus jeden, jeden, minus jeden, zero, dwa, minus dwa, zero. <laughs> Trzymajcie kciuki, czy wyszło tyle samo. Nie, no znowu źle. jeden, dwa, minus jeden, ok. jeden, minus jeden, zero, dwa, minus dwa, zero. Nie, nie, <laughs> jednak dobrze. Jednak tym razem policzyłam to dobrze do końca. Uf. E, mamy macierz A. No dobrze, to teraz pytanie, jaki jest, yy, jaki jest wzór tego odwzorowania? No, żeby znaleźć wzór odwzorowania, to macierz A, jeden, dwa, minus jeden, jeden, minus jeden, zero, dwa, minus dwa, zero, przemnożymy przez wektor x, y, z. I co dostaniemy? E, x plus dwa y minus z, x minus y i dwa x minus dwa y. Czyli nasze odwzorowanie to, yy, może tutaj zapiszemy, L od x, y, z. Jeżeli mieliście podać wzór tego odwzorowania, to będzie na pierwszej współrzędnej x plus dwa y minus z, na drugiej x minus y i na trzeciej dwa x minus dwa y, pyk. E, teraz jak policzyć to? Pamiętajcie, że wykorzyst- możecie wykorzystać e, tutaj macierz A, ale zapisaną w takiej postaci, że tu jest macierz nieosobliwa, a tu jest macierz diagonalna. I wtedy, może tutaj, co to będzie A do potęgi setnej? To będzie P razy D do potęgi setnej razy P do minus pierwszej. Co to jest D? D to jest tutaj. Co to jest D do potęgi setnej? D do potęgi setnej to po prostu wszystko to, co było na przekątnej, podnoszę do potęgi setnej, a resztę to są same zera. Minus jeden do potęgi setnej to jest po prostu jeden, zero do setnej zero i jeden do setnej jeden. Czyli co mamy? Macierz A do setnej to jest P. Czy ja mam jeszcze gdzieś P? Tak, tu. zero, jeden, dwa, jeden, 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 dwa, trzy, dwa razy D do setnej, to sobie zapisałam tutaj, jeden, zero, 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 jeden razy P do minus pierwszej. Uwaga, P do minus pierwszej jest tutaj, czyli tutaj jest jedna druga, którą możemy dać na początek, żeby nam nie przeszkadzała w tych macierzach, razy, tu mamy minus jeden, cztery, minus jeden, zero, minus cztery, dwa, jeden, dwa, minus jeden.
Yy, tak. I to trzeba wymnożyć i to już zrobicie wy. Yy, aha, kurczę, no nie, pasuje, żebym ja to wymnożyła, yy, bo jak to wymnożymy, yy, to jeszcze jedną rzecz musimy zrobić, bo nie tylko nam chodzi o podanie yy, a do setnej, yy, ale mamy zrobić jeszcze na wektorze jeden, dwa, trzy. Yy, a może umielibyście to zrobić sami? Proszę, powiedzcie, że tak.